A teraz kolejny duży nowotwór, ważny nowotwór, rak jelita grubego. I tutaj mamy bardzo dobrego wykładowcę, pana profesora Tomasza Kubiatowskiego, który będzie, chyba jest na wakacjach, tak jak wielu naszych <laughs> wykładowców, ale zgodził się przedstawić zagadnienie. Tomku, zapraszamy.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Bardzo dziękuję za zaproszenie. To zawsze ogromny zaszczyt uczestniczenia w tym niesamowicie ważnym z punktu onkologa każdego wydarzeniu. Zaawansowany rak jelita grubego, osiągnięcia i nadzieje. Parę słów o osiągnięciach, ale też i kilka słów o, o nadziejach. Oczywiście, proszę Państwa, leczenie każdej choroby nowotworowej jest nierozerwalnie związane z postępem biologii molekularnej. Ja nie będę omawiał Państwu tego całego schematu i wszelkiego rodzaju mechanizmów transformacji nowotworowej, a jedynie skupię się na pewnych zagadnieniach, które ogniskują się w obrębie tego szlaku zaznaczonego tutaj na tym wykresie na fioletowo. Dlaczego? Dlatego, bo to jest kluczowy szlak przemian, który prowadzi do powstawania komórki nowotworowej w przypadku raka jelita grubego. Oczywiście, proszę Państwa, poznanie tychże przemian, tej biologii molekularnej doprowadziło do tego, że powstało cały szereg leków, które my wykorzystujemy na co dzień w leczeniu raka jelita grubego. I są to między innymi cetuximab, panitumumab, które blokują domenę zewnątrzkomórkową receptora dla naskórkowego czynnika wzrostu. Są to leki, które interferują w tworzenie nowych naczyń krwionośnych zaopatrujących guz nowotworowy, czyli blokują oddziaływanie czynnika wzrostu dla śródbłonka naczyń z receptorem, tak jak bevacizumab, czy na przykład jak aflibercept, który jest swoistego rodzaju fałszywym receptorem dla tychże czynników wzrostu. Ale także mamy, proszę Państwa, ramucirumab blokujący domenę wewnątrzkomórkową receptorów dla czynnika wzrostu śródbłonka naczyń, czy na przykład regorafenib. To wszystko, proszę Państwa, powoduje, że tak naprawdę jeśli spojrzymy na to, czym dysponujemy obecnie w leczeniu nowotworów jelita grubego, to mamy oczywiście chemioterapię i ona jest niesamowicie ważna, bo ona stanowi pewnego rodzaju szkielet, do którego dodajemy, chemio-, dodajemy terapię celowaną po to, aby wzmóc efektywność takiego leczenia. I tutaj mamy inhibitory V E G F, wspomniany bevacizumab, ramucirumab, aflibercept, mamy anty-E G F R, cetuximab, panitumumab, mamy kinazy, inhibitory wielokinazowe, takie jak regorafenib, czy mamy na przykład inhibitory immunologicznych punktów kontrolnych, czyli ta tak zwana immunoterapia, która także w jelicie grubym, w leczeniu raków jelita grubego jest stosowana, ale o której za chwilę powiem parę, parę słów. Oczywiście, proszę Państwa, sam postęp biologii molekularnej spowodował także nasze odmienne patrzenie na pacjentów z chorobą nowotworową. Dlaczego? Dlatego, żeśmy zauważyli, że w obrębie wszystkich chorych, którzy chorują na raka jelita grubego, możemy wyodrębnić takich pacjentów, u których nie stwierdzamy mutacji na przykład w genie B R A F, czy mutacji w genach K R A S, N R A S, u których nie stwierdzamy niestabilności mikrosatelitarnej, ale także i mamy takich chorych, u których te mutacje występują, czy to mutacje w genach K R A S, N R A S, mutacje w genach B R A F, czy na przykład y, zmiany, które kodują niestabilność mikrosatelitarną wynikającą z zaburzenia systemu naprawy D N A, a mianowicie chodzi tu głównie o usuwanie nieprawidłowo sparowanych w obrębie D N A zasad. Dlaczego to jest, proszę Państwa, takie ważne? No bo jeżeli popatrzymy na rokowanie tych chorych, to ono się diametralnie różni w zależności od tego, czy te mutacje mamy, czy też ich nie mamy. Proszę spojrzeć, prawdopodobieństwo przeżycia czasu wolnego od progresji choroby. Tak? Jeżeli tych mutacji nie mamy, to mediana takiego czasu przeżycia wolnego od progresji choroby w pierwszej linii leczenia to jest mniej więcej dziesięć miesięcy. Ale jeśli u tych chorych występuje mutacja B R A F, to już ta mediana ulega skróceniu do siedem i cztery dziesiątych miesiąca. Jeśli teraz popatrzą Państwo na prawą stronę tego slajdu i przeanalizują sobie czas trwania, mediany czasu trwania przeżycia całkowitego, to w wyniku zastosowania pierwszej linii leczenia choroby zaawansowanej u pacjentów z rakiem jelita grubego bez mutacji ta mediana to jest mniej więcej dwadzieścia siedem miesięcy. Natomiast jeśli mutacja B R A F występuje, to ta mediana ulega skróceniu do bez mała dwunastu miesięcy. To pokazuje, szanowni Państwo, jak niezmiernie ważne jest określenie statusu tych mutacji przed rozpoczęciem danego leczenia. Także, proszę Państwa, gdy analizujemy nawrót choroby po pierwotnym leczeniu radykalnym, to widzą Państwo, że u pacjentów z B R A F, to jest ta krzywa pomarańczowa, ten, to przeżycie po nawrocie jest istotnie krótsze od przeżycia po nawrocie u pacjentów, gdy w ich materiale genetycznym nie stwierdzamy żadnej z tych mutacji, ani K R A S, ani N R A S, ani mutacji, mutacji B R A F. I dlatego też, proszę Państwa, zanim zastosujemy odpowiednią terapię, zanim zastosujemy odpowiednie leczenie, te dane, te analizy musimy wykonać, bo to przekłada się na ostateczny efekt naszej terapii. Proszę spojrzeć. Panitumumab pierwszy z brzegu. Popatrzmy na medianę czasu przeżycia całkowitego u tych chorych. Jeśli mamy mutację w genie K R A S, mediana ta wynosi piętnaście i pół miesiąca. Jeśli nie, tej mutacji nie mamy, dwadzieścia trzy i dziewięć dziesiątych miesiąca.
To pokazuje, proszę Państwa, że te terapie, jeśli są dobierane w sposób właściwy, w oparciu o biologię molekularną, one mają naprawdę szansę zadziałać. Natomiast jeśli tych mutacji nie analizujemy, nie dobieramy terapii w stosunku do profilu genomowego tych chorych, wtedy też okazuje się, że nasze efekty terapeutyczne są zdecydowanie gorsze. Podsumowując, proszę Państwa, taki take home message z tej jak gdyby części tego wykładu, moglibyśmy powiedzieć, że terapie personalizowane nie są adresowane do wszystkich chorych, gdyż korzyści ich zastosowania dotyczą wybranych chorych cechujących się obecnością lub brakiem specyficznych zaburzeń molekularnych w komórkach. Mając wiedzę na temat tych oraz innych zaburzeń, możemy dobierać terapię tak, aby spodziewana korzyść kliniczna z jej zastosowania była największa i przewyższała spodziewane objawy uboczne. Dlatego też, jeżeli popatrzymy na zalecenia, czy to zalecenia ESMO, czy to zalecenia N C C N, tutaj mają Państwo zacytowane zalecenia ESMO, ostatnią wersję, to te terapie, które są stosowane w pierwszej linii leczenia, one są w istotnym stopniu uzależnione od tego, czy występują dane mutacje, czy też nie. Jeśli te mutacje występują, proszę zauważyć, te terapie niejednokrotnie są inne od tych, które stosowane są u pacjentów, u których zaburzenia te stwierdzane nie są. I to samo widzimy, proszę Państwa, w drugiej i, jak Państwu pokażę, w kolejnych liniach leczenia. Ale to, co powiedziałem Państwu wcześniej, a czego nam niestety brakuje obecnie jeszcze w leczeniu pacjentów z rakiem jelita grubego, to są specyficzne terapie, które są rezerwowane dla chorych z mutacjami w genie B R A F. Mam tu na myśli między innymi skojarzenie enkorafenibu z cetuximabem, czy skojarzenie enkorafenibu binimetynibu z cetuximabem. Dlaczego to jest tak ważne? Ponieważ dane te pochodzą z badania Beacon, tu mają Państwo przywołane niejako to badanie Beacon, to było badanie trójramienne, gdzie pacjenci z mutacjami w genie B R A F, pamiętajmy, że są to ci chorzy, którzy istotnie gorzej rokują w stosunku do pacjentów, którzy danych mutacji nie posiadają, byli randomizowani albo do terapii trójlekowej enkorafenib, binimetynib plus cetuximab, czyli sama terapia celowana blokująca domenę zewnątrzkomórkową receptora E G F R, blokująca białko B R A F i blokująca następnie leżące poniżej białko M E K. Albo do terapii cetuximab z enkorafenibem bez binimetynibu, albo do FOLFIRI w skojarzeniu z cetuximabem, czyli chemioterapia plus terapia celowana. Co się, proszę Państwa, okazało? Że gdy porównano efekty, to tak naprawdę oczywiście w stosunku do chemioterapii była istotna korzyść z zastosowania terapii celowanej w stosunku do chemioterapii, ale gdy już porównano terapię dwulekową i trójlekową, okazało się, że nie ma to istotnej między nimi różnicy. Podobnie zresztą było w przypadku analiz czasu przeżycia całkowitego, jak i czasu przeżycia wolnego od progresji choroby. Co jest także, proszę Państwa, ważne, terapia ta personalizowana, terapia celowana, stosowana w oparciu o cetuximab i encorafenib, ona cechowała się dobrą tolerancją, tolerancją niejednokrotnie lepszą w stosunku do stosowanej standardowej u tych pacjentów chemioterapii, co jest niezmiernie ważne z punktu widzenia zachowania właściwego rytmu prowadzenia leczenia tych chorych. Ważne jest, proszę Państwa, także to, że terapia ta była skuteczna, niezależnie od tego, czy na przykład w pierwszej linii leczenia zastosowano u pacjentów terapię antyangiogenną opartą na bevacizumabie, czy też u tych pacjentów tej terapii nie zastosowano. Ale proszę Państwa, to, o czym my mówimy bardzo często w kontekście leczenia raka jelita grubego, to są inhibitory immunologicznych punktów kontrolnych. One adresowane są do stosunkowo wąskiej grupy chorych, pacje-, takich pacjentów, u których stwierdzamy zaburzenia molekularne o typie niestabilności mikrosatelitarnych, wynikające między innymi z zaburzenia systemu naprawy i usuwania nieprawidłowo sparowanych nukleotydów. Obecnie mamy dostępną terapię opartą na pembrolizumabie dla tych chorych, czy też stosowaną w pierwszej linii leczenia, czy też stosowaną w drugiej linii leczenia terapię opartą na skojarzeniu ipilimumabu z nivolumabem, czyli leku blokującego białko receptorowe C T L A cztery plus dodatkowo drugi lek blokujący białko receptorowe P D, P D jeden. E, czy to, proszę Państwa, działa? Ja chciałbym Państwu pokazać efekt działania skojarzonej terapii opartej na ipilimumabie i nivolumabie. Zauważcie Państwo, to są dane pochodzące z badania CheckMate sto czterdzieści dwa. I zauważcie Państwo, jak wielu chorych w drugiej linii leczenia i kolejnych, u których zastosowano tę terapię, odpowiedziało pozytywnie na jej zastosowanie. U tych pacjentów niejednokrotnie stwierdzaliśmy remisję całkowite. Odsetek tych chorych był na poziomie trzynastu procent w obserwacji przekraczającej pięćdziesiąt miesięcy, której mediana przekraczała pięćdziesiąt miesięcy. Zauważcie Państwo dalej, odsetek remisji częściowych pięćdziesiąt dwa procent, stabilizacji dwadzieścia jeden Odsetek kontroli choroby na poziomie osiemdziesięciu jeden procent. Natomiast jeśli u tych pacjentów wystąpiła odpowiedź na leczenie, to czas trwania odpowiedzi, mediana tej czasu, tego czasu trwania odpowiedzi nie została jeszcze u tych pacjentów osiągnięta. Podobnie zresztą, gdy przeanalizowano mediany czasu przeżycia wolnego od progresji choroby, czy mediany czasu przeżycia całkowitego, zauważcie Państwo, wszędzie mamy N R, czyli nie została jeszcze osiągnięta, nie uzyskano odpowiedniej ilości zdarzeń pozwalającej na wyliczenie poszczególnych median. I to, proszę Państwa, co jest, co jak gdyby pokazałem do tej pory w tej wcześniejszej prezentacji, w tych wcześniejszych slajdach, to było to, że mamy całe mnóstwo leków, ale to oczywiście te leki to nie jest wszystko, na co czekamy, to nie jest wszystko, nad czym pracujemy i co jest prezentowane na kongresach. Ja bym chciał tu się skupić na kilku lekach o działaniu antyangiogennym, które tu Państwu zakreśliłem tą ramką. Ramucirumab, regorafenib i fruquintinib. W szczególności, proszę Państwa, ten fruquintinib jest niesamowicie ważny i niesamowicie istotny. Ja osobiście powiem szczerze, bardzo chętnie chciałbym z niego korzystać i chciałbym mieć go jako lek na przykład refundowany, dostępny dla moich chorych. Dlaczego? Dlatego, że jeśli popatrzymy na regorafenib, który możemy u naszych pacjentów w pewnych mechanizmach refundacyjnych zastosować, to proszę zauważyć, że regorafenib blokuje z jednej strony receptory dla czynnika wzrostu śródbłonka naczyń, tak, dla wchodzącej w interakcję z czynnikiem wzrostu śródbłonka naczyń, ale z drugiej strony tenże sam regorafenib blokuje całe mnóstwo innych receptorów, jak na przykład P D G F, czyli czynnik, dla czynnika płytkopochodnego wzrostu, czy na przykład dla czynnika wzrostu fibroblastów. Natomiast jak wykazano, proszę, proszę Państwa, fruquintinib, który posiada węższe spektrum molekularne, jest także skuteczny u pacjentów, u których zastosowano we wcześniejszych leczeniach regorafenib i u których osiągnięto potem progresję po zastosowaniu tego leczenia. Dlatego też to jest jak gdyby kolejna linia terapii, kolejna nadzieja dla naszych pacjentów. Skąd mamy te dane? No te dane mamy z dwóch badań, badania FRESCO i badania FRESCO dwa. To były dwa bardzo podobne badania, przy czym badanie FRESCO było dokonane w populacji chińskiej, natomiast badanie FRESCO dwa z racji wymogów rejestracyjnych zarówno F D A, jak i wymogów rejestracyjnych E M A było wykonywane w populacji szerszej, która obejmowała także inne regiony, a nie tylko region, region Chin. Ale zauważcie Państwo, wszędzie u tych chorych stosowano kilka linii leczenia, co jest bardzo ważne, i stosowano także terapię anty-V E G F, anty-E G F R. Te terapie były dozwolone. I pacjenci albo otrzymywali fruquintinib, albo otrzymywali placebo. Czy ten lek działał? No działał. Jeśli popatrzymy na czas przeżycia całkowitego, zauważcie Państwo, wydłużenie tej mediany było o prawie trzy miesiące w stosunku do ramienia kontrolnego. Co więcej, wszyscy chorzy odnosili korzyść z zastosowanej terapii. Gdy przeanalizowano czas przeżycia wolny od progresji choroby, podobnie. W wyniku zastosowania fruquintinibu mediana tego czasu wolnego od progresji choroby ulegała wydłużeniu o dwa kolejne miesiące. Ja wiem, że Państwo mogą sobie w tym momencie pomyśleć dwa miesiące, cztery miesiące, cóż to jest? No tak, ale dla naszych chorych jest to czasami bardzo dużo, a poza tym pamiętajmy, że to jest kolejna linia leczenia, kolejna opcja terapeutyczna. I znowu praktycznie wszyscy chorzy odnosili korzyść z zastosowanej terapii. Natomiast badanie FRESCO dwa, praktycznie rzecz biorąc badanie bliźniacze, ale tak jak powiedziałem, adresowane już do szerszej populacji, nie tylko populacji chińskiej, wykazało bardzo zbliżone dane w zakresie czasu przeżycia całkowitego, jak też i, proszę Państwa, czasu przeżycia wolnego od progresji choroby. Co jest niesamowicie ważne. Ważne jest także, proszę Państwa, to, że ta korzyść była widoczna tak u pacjentów, u których zastosowano to leczenie w czwartej i kolejnych liniach leczenia, jak też i u tych chorych, u których terapia ta została zastosowana wcześniej, na wcześniejszych etapach leczenia choroby rozsianej, czyli poniżej czwartej linii leczenia. Także bez znaczenia było to, jaka terapia została zastosowana przed podaniem fruquintinibu. On zawsze, proszę Państwa, cechował się skutecznością i to Państwo widzą po prawej stronie tego przeźrocza. Mamy leki z grupy anty-V E G F-ów, anty-E G F R, regorafenib mamy i, i różne skojarzenia. I zawsze po tych lekach, jak pokazują wyniki tego badania, była to terapia, terapia skuteczna. Dobrze. Natomiast, proszę Państwa, podobna sytuacja była w przypadku czasu przeżycia wolnego od progresji choroby, również bez względu na to, czy zastosowano cztery linie leczenia wcześniej, czy mniej niż cztery linie leczenia, zawsze u tych pacjentów ta korzyść była korzyścią istotną. I bardzo ważne, proszę Państwa, takim może trafiającym do wyobraźni wykresem to jest właśnie ten wykres pokazujący Co dzieje się w wyniku zastosowania danego leczenia. Zauważcie Państwo, że w momencie, gdy stosowano fruquintinib, istniała cała duża grupa chorych, u których stwierdzano albo stabilizację choroby, albo stwierdzali, stwierdzano odpowiedź obiektywną na zastosowaną terapię. Natomiast w ramieniu kontrolnym, gdy zastosowano placebo plus best supportive care, czyli najlepszą terapię wspomagającą, praktycznie rzecz biorąc tylko minimalna ilość pacjentów odpowiedziała w jakikolwiek sposób na tą terapię. U większości chorych stwierdzono progresję choroby nowotworowej. I to, proszę Państwa, co jest niezmiernie ważne w kontekście każdego leczenia. To jest coś, na co ja zawsze patrzę, gdy analizuję sobie badania kliniczne, a mianowicie jakość życia tych chorych, bo nie jest problemem, szanowni Państwo, podać lek. Niezmiernie ważne jest to, jaka jest jakość życia pacjenta podczas danej terapii. I zresztą na to bardzo pacjenci zwracają uwagę. Co mamy, proszę Państwa, i na co oczekujemy, co chcielibyśmy mieć? Terapię anty-H E R dwa, bo i takie mutacje u naszych pacjentów się zdarzają. I tu mają Państwo wymienione leki doskonale znane z leczenia raka piersi. Trastuzumab, pertuzumab, lapatynib, tukatynib. Następnym wyzwaniem są pacjenci bez niestabilności mikrosatelitarnych. I teraz czynione są różnego rodzaju zabiegi terapeutyczne, aby także u tych pacjentów bez niestabilności mikrosatelitarnych można było stosować na przykład immunoterapię w skojarzeniu z innymi rodzajami leków.
Tomku, przepraszam bardzo, musimy niestety zakończyć.
Także jak Państwo widzą, także i na tym obrazku tych wyzwań jest bardzo dużo. Tych nowych leków jest całe mnóstwo przed nami jeszcze, między innymi te, które znamy z leczenia nowotworów płuca, jak terapię anty-R O S jeden, czy A T A K, czy anty-A L K, także te, które znamy z innych rodzajów nowotworów, jak mutacje w genie R E T i selperkatynib, czy na przykład, yy, chorzy, u których występują mutacje w genie kodującym receptory dla naskórkowego czynnika wzrostu. Ale to jest, proszę Państwa, przed nami i mam nadzieję, że przy kolejnej okazji, gdy będziemy rozmawiali o nowych terapiach, będziemy mogli także powiedzieć o tych wszystkich lekach, jako już lekach dostępnych dla naszych chorych. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękujemy, Tomku.